Moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku Drzewa Figowego. Dzisiaj czytamy Ewangelię o weselu w Kanie Galilejskiej, dlatego że dzisiaj też w kościele mamy uroczystość Matki Bożej Częstochowskiej i ze względu na ten fakt dzisiaj Kana i wesele. Żeby dobrze zrozumieć, o co chodzi w tym fragmencie, musimy wejść w jego tekst i w jego narrację, w tym, co się, w to, co się tutaj wydarza. Chciałbym zwrócić Waszą uwagę na kilka kwestii. Po pierwsze na obecność Matki Bożej, po drugie na stągwie kamienne, wodę i wino. Wokół tych czterech elementów dzisiaj się chciałbym, żebyśmy skupili. Nie będę powtarzał całej historii, bo pewnie doskonale ją znacie. A jeżeli nie, to zapraszam, to jest Ewangelia Jana, drugi rozdział. Moi drodzy, to co tutaj się wydarza? Żeby dobrze zrozumieć ten fragment, musimy przede wszystkim przeczytać go w całości tekstu Ewangelii Świętego Jana. I konstrukcja Ewangelii, ona jest spójna, ona jest koherentna. To nie są przypadkowe historie połączone, bo tak akurat była, bo taka ich była chronologia, ale to, to są historie dopasowane do siebie, które mają nas przeprowadzić przez, mają nas podprowadzić pod konkretne doświadczenie. I tak dzisiaj Ewangelia o weselu w Kanie, ona nas jest uzupełniona, czy jest dopełniona przez inny fragment Ewangelii. Jak go odnaleźć? Odnaleźć odnajdujemy go w ten sposób, że okazuje się, że Matka Boża w Ewangelii Świętego Jana jest wspomniana tylko w dwóch momentach. Pierwszy moment to jest właśnie wesele w Kanie, drugi to Golgota. Pod krzyżem Jezusa stały Maryja i tak dalej. Matka Jezusa nawet nie jest nazwana Maryją, tylko jest nazwana przez ewangelistę Matką Jezusa. Nie pada w Ewangelii imię Maryi. W Ewangelii Jana nie pada imię Maryi. Sam Jezus zwraca się do niej nawet nie tyle matko, co kobieto, gyne, greckie gyne, niewiasto, kobieto. Jest jeszcze wspomniana godzina Jezusa. Jezus mówi do niej, nie nadeszła jeszcze moja godzina. Tą godziną Jezusa jest właśnie godzina krzyża, kiedy Jezus umiera i zbawia ludzkość. A więc w jakimś sensie Ewangelia w Kanie Galilejskiej jest, znajduje swój wyraz w Golgo- na Golgocie. Czy dopełnienie, czy wypełnienie, czy wyjaśnienie znajduje i zrozumienie Ewangelii w Kanie, Ewangelii o weselu w Kanie jest na Golgocie. Moi drodzy, no i zobaczmy teraz te stągwie. Mamy stągwie, które służyły do żydowskich oczyszczeń. Co to oznacza? To oznacza, że Żydzi mieli taką praktykę mm, dokonywania tak zwanych ablucji, obmyć.
czyli rytualnych obmyć, które miały uczynić ich rytualnie czystymi. To taka trochę taki ich sposób na, na to, że jeżeli chcę się modlić, no to muszę się obmyć z mojej nieczystości, z różnych nieczystości, które można było na różne sposoby zaciągnąć według żydowskiego prawa. I my to obmycie jako chrześcijanie mamy w Chrzcie Świętym. To jest jedyne, którego potrzebujemy, jedyne skuteczne, które nas oczyszcza i czyni nas czystymi. I mamy też wino, wino, które jest w symbolice biblijnej symbolem miłości, symbolem radości, świętowania, ale też jest dla nas symbolem, znakiem nowego przymierza. To nowe przymierze jest już we krwi Chrystusa. Nie jest to już krew baranka, ale to jest krew Chrystusa. Trochę taki, jak widzicie, bardziej biblijno-egzegetyczny wstęp, ale za chwilę dojdę do tego, o co mi chodzi. Poczekajcie jeszcze chwilę. Więc mamy, można by powiedzieć, w jakimś sensie tutaj w Ewangelii Świętego Jana dwa modele, znowu dwa modele wiary. Pierwszy oparty na, na winie, w sensie na poczuciu winy, na takim ciągłej, na takiej ciągłej potrzebie oczyszczania się i ciągłym doskonaleniu się właśnie w tym sensie, że, że żeby być godnym przed Bogiem stanąć, muszę być czysty. Ten model dla ewangelistów w jakimś sensie się skończył. Skończył w tym sensie, że Jezus przynosi zupełnie nowy model, który, dzięki któremu ten stary może już ustąpić. Stary, oparty na właśnie ciągłym oczyszczaniu się i takiej świadomości oddzielenia od Boga i niegodności stanięcia przed Bogiem. I nowy, który, jest, który symbolizuje wino, który symbolizuje jakby jego obfitość. Tego wina jest w nadmiarze, oni nie są w stanie tyle wypić. Z kilkaset litrów wina. Nie ma aż takiej potrzeby, można byłoby powiedzieć. I trochę tak jak patrzymy na krzyż, u nas też może być takie, czy to było aż tak konieczne, czy aż tak wielka miłość. No właśnie tak wielka miłość, tak miłość, która nie cofa się przed, przed tym, żeby oddać życie, ale równocześnie relacja z Bogiem, która jest oparta na ciągłej świadomości bycia obdarowanym czymś niesamowicie niezwykłym i pięknym, na radości bycia obdarowanym. Nowy model, który przynosi Jezus, jest właśnie modelem nieustannego przeżywania na nowo tej świadomości bycia obdarowanym przez łaskę.
Nowe przymierze we krwi Jezusa, skuteczne, które już wystarcza i które czyni nas, niezależnie od naszej kondycji wewnętrznej, czyni nas godnymi tego, żeby się zbliżyć do Boga, czy otwiera nam drogę do Boga. Te wszystkie przeszkody związane z grzechem, ze słabością, z naszym poczuciem takim też psychicznym niegodności, zostały usunięte i mamy dostęp do Boga. Kiedy jestem słaby i grzeszny, ta łaska, ona się wylewa nieustannie w każdym z sakramentów. Uświęca mnie, oczyszcza. Raz skutecznie, ale ciągle na nowo też. I ostatecznie właśnie tym, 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 tą wodą i, i krwią Chrystusa, które wypływają z Jego serca, my jesteśmy uświęceni, oczyszczeni raz na zawsze skutecznie. Moi drodzy, w tym momencie może warto sobie trochę spojrzeć na siebie i zadać sobie pytanie, dobrze, to, to, to który z tych modeli jest mi bliższy? Czy ten model właśnie ciągłego takiego poczucia winy wobec Boga, ciągłego przeżywania swojej niedoskonałości, może trochę w takim perfekcjonistycznym stylu, ciągłego, ciągłe pragnienie doskonałości, że w, że w końcu jeśli ja się udoskonalę i pozbędę się grzechów, to będę jakiś taki właśnie okej przed Bogiem i godny tego, żeby przed Nim stanąć. Czy może tym modelem moim jest, może jest właśnie taka świadomość bycia obdarowanym czymś niesamowicie cennym i pięknym, zupełnie za darmo i radość wypływająca z tego. Oczywiście dalej w słabości i grzechu, który gdzieś jest częścią naszego życia, normalnym, naturalnym jego elementem, ale właśnie, że to, co dominuje, to jest właśnie ta świadomość miłosierdzia, świadomość łaski, zupełnie niezasłużonej. Kochani, dajmy sobie teraz taką może chwilę zobaczenia, bo być może gdzieś jesteśmy gdzieś po środku, może mamy jeszcze takie momenty, w których wracamy w ten stary model. Posłuchajmy tego, co będzie mówić nasze serce teraz przez chwilę jeszcze.
Na koniec pomódlmy się. Ojcze, prosimy Ciebie, żebyś dał nam głębokie odczucie i zrozumienie, jak wielka jest Twoja miłość, miłość, której nie jesteśmy w stanie sobie wyobrazić. Prosimy Cię, ulecz nasze serca z chorego poczucia winy, z ciągłego, z ciągłej potrzeby oczyszczania się i czynienia doskonałym. Niech tym, co będzie czyniło nas doskonałym, będzie Twoje miłosierdzie i łaska. Prosimy o to przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia. Pozdrawiam z Panem Bogiem. Pa.